Baśń z Indii pod tytułem Prawdomówny złodziej. A Hindu folktale, Honest Thief. Był raz sobie bardzo przebiegły złodziej, Bhairav. There once was a cunning thief, Bhairav, który zawsze planował swoje posunięcia bardzo uważnie. Who always planned his moves carefully. Pewnego dnia postanowił, że okradnie świętych ludzi, którzy przybędą do lokalnej świątyni z odległych krain na doroczne święto tej świątyni. One day he decided to rob the holy men who came to the local temple from far off lands for the temple's annual festival. Wykalkulował, że skoro ci ludzie pochodzą z odległych miejsc, to muszą mieć przy sobie mnóstwo pieniędzy. He calculated that all these people came from distant towns, so they must be carrying lots of money. Tak więc Bhairav przebrał się również za świętego człowieka i poszedł, aby uczestniczyć w tych uroczystościach. So Bhairav dressed up like a holy man and went to attend the festival. Już w świątyni powoli zaprzyjaźnił się z pewnym człowiekiem, który wydawał się być bardzo bogaty. In the temple he slowly made friends with a person who appeared to be wealthy. Po spędzeniu kilku dniach w świątyni ten złodziej i święty człowiek zaprzyjaźnili się. After spending a few days in the temple, the thief and holy man made friends. Ten złodziej był tak pod wrażeniem natury i osobowości tego nowego przyjaciela, że zdecydował, że jednak nie chce go wcale okradać. The thief was so impressed by the nature of his new friend that he did not want to rob him anymore.
I tak nawet zwierzył się jemu co do jego pierwotnego powodu dla tej przyjaźni. So much so that he confessed the original reason for his friendship to the holy man. Ku jego zaskoczeniu święty człowiek nie wezwał policji, a zamiast tego dał oszołomionemu Bhairawowi trochę pieniędzy. Surprisingly, the holy man did not call the police. Instead, he gave the stunned Bhairav some of his money. Zdumiony wspaniałością serca tego świętego człowieka, Bhairav poprosił go o radę. Impressed with the man's greatness of heart, Bhairav asked him for advice. Rzekł, he said, jesteś tak cudownym człowiekiem. You are such a wonderful person. Nawet wiedząc, że ja miałam, miałem złe plany co do twoich pieniędzy, ty z chęcią podzieliłeś się nimi ze mną. Even after knowing that I had evil designs on your money, you willingly shared it with me. Proszę, przyjmij mnie za swojego ucznia. Please make me your disciple. I doradź mi, jak mam żyć dalej. And advise me how to live my life. Święty człowiek odrzekł. The holy man replied. W porządku, ale zacznijmy małymi kroczkami. The holy man replied, Okay, but let's start one step at a time. Na początek poproszę cię tylko o jedną rzecz. To begin with, I will ask you to do just one thing. Od teraz przestań mówić rzeczy, które nie są prawdziwe. From now on, just stop saying anything untrue.
Po prostu mów, jak jest. Uczciwie. Just speak honestly. To wszystko. That's it. W przyszłym roku, kiedy przybędę na te uroczystości, znowu się spotkamy. Next year, when I come for this festival, then we will meet again. Bhairav był zaskoczony, że święty człowiek nie poprosił go o to, aby przestał kraść. Bhairav was surprised that the holy man did not ask him to stop stealing. Wszystko, co miał teraz robić, to po prostu mówić prawdę. All he had to do was speak honestly. A więc postanowił, że dalej będzie robił to, co wcześniej. Swój zawód, czyli będzie kradł, tylko że przestanie kłamać. So he decided he would go about his work of stealing without lying. Pewnego dnia Bhairav postanowił, że okradnie pałac królewski. One day Bhairav decided to rob the king's palace. Kiedy dotarł do głównej bramy, straż zapytała go, kim był i jaka, jaki był cel jego przybycia. As he approached the main gate, the sentry inquired who he was and what was the purpose of the visit. Pamiętając o obietnicy uczciwości, Bhairav powiedział strażom, że był złodziejem i chciał obrabować pałac króla. Remembering his promise of honesty, Bhairav told the sentry that he was a thief and wanted to rob the king's palace. Straż najpierw była zaskoczona, a potem pomyśleli sobie, że to musi być niezły kawał. Taki kawał, że zapewne Bhairav jest starym przyjacielem króla. The sentry was shocked at first, but then thought to himself that this must surely be a joke, that Bhairav must be an old friend of the king. A więc strażnik uśmiechnął się i wpuścił Bhairava do pałacu. He smiled and let Bhairav into the palace.
Więc Bhairav wszedł do środka. Wziął sobie cokolwiek chciał, włożył do swojego zawiniątka i zaczął wracać w kierunku bramy głównej. So Bhairav went in, picked up whatever he wanted, put it in a bundle and started to walk back to the main gate. Po drodze znowu ktoś go zatrzymał i zapytał, kim był i co było w tym zawiniątku. On his way out, again someone stopped him and asked who he was and what was in the bundle. Po raz kolejny odpowiedział zgodnie z prawdą. Jestem złodziejem, a w moim zawiniątku mam kosztowności z pałacu króla. Once again he spoke honestly. I am a thief, and inside this bundle are valuables from the king's palace. Strażnik pomyślał, że zapewne ten człowiek musi być jakąś bardzo ważną osobą i jest oburzony tym, że strażnik go nie rozpoznał. No i pozwolił złodziejowi przejść. The sentry thought, surely this is some important person who is upset at the fact that I did not recognize him, and let him pass. W ten sposób Bhairav powrócił do domu z ogromnym bogactwem, a nie powiedział przecież żadnego nieuczciwego słowa. So Bhairav came back home with a lot of wealth without having spoken a single dishonest word. Ale od tego dnia postanowił, że już przestanie kraść. But from that day on he decided never to steal again. I zaczął wyczekiwać kolejnego dorocznego święta świątyni, kiedy znowu spotka swojego duchowego przyjaciela. And started waiting for the next festival when he could meet his spiritual friend. Bye.